Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? I'm up all night to get some.
Dzień dobry, nazywam się Paulina Nowicka, pochodzę z Międzyrzecza. Aktualnie studiuję i mieszkam w Poznaniu. Moim zainteresowaniem jest moda. Dziękuję.
Dziś w sobotę 7 marca odbył się casting do wyborów Miss Ziemi Międzyrzeckiej. Zaprezentowały się kandydatki pięknie, niemniej jednak otrzymały od nas rady, porady, jak zaprezentować się jeszcze lepiej w kolejnym etapie, który będzie 16 maja tutaj w Domu Kultury w Skwierzynie, podczas którego odbędzie się piękna gala i zostaną wyłonione kandydatki do kolejnego etapu na Miss Polski nastolatek i Miss Polski. Serdecznie zapraszam, Anna Bubnowska.
Dziękuję.